Tak. Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w naszym kąciku poetyckim. Dzisiaj chciałbym przedstawić kolejnego poetę podlaskiego, Bogdan Dudko. Zanim przeczytam kilka jego wierszy, kilka słów o autorze. Bogdan Dudko urodził się w 1968 roku. Dzieciństwo spędził w miejscowości Cisówka, gmina Michałowo. I tam też mieszkał przez całe swoje życie. Był absolwentem filologii polskiej Uniwersytetu w Białymstoku. Ponadto był dziennikarzem, poetą, animatorem kultury, pomysłodawcą i wieloletnim redaktorem naczelnym kultowego pisma literacko-artystycznego Kartki. Napisał 3 tomiki poetyckie, 44 wiersze o miłości, a także Dolina znad Narwi i Świsłoczy i Ziemia zaklęta, tomik wydany pod koniec ubiegłego roku. Był również autorem książeczek dla dzieci Wilczek Milczek oraz Bubuś Puchaczek. Wszystkie jego książki wydane zostały przez Fundację Biała Wieża. Tak, przeczytam najpierw wiersz z wydanego tomiku poetyckiego, wydanego pod koniec ubiegłego roku, Ziemia zaklęta. Noc jakaś wieś na Podlasiu. Już 10:00 na zegarze. Gaszą światła gospodarze. Właściwie gospodynie. Tylko one tu zostały. Szyby migoczą od telewizorów. Oglądają kolejne seriale, o których nic nie wiem. Zimno jak cholera, cicho i głucho wszędzie. Niebo prześlicznie bezgwiezdne. Pod nogami szeleszczą liście, szeleści moje serce. Czuję się jeźdźcem ciszy. I kolejne wiersze z tomiku poetyckiego Dolina znad Narwi i Świsłoczy. Wieś zabita na dobre, deskami zgniłymi od tęsknoty za przeszłością. Na polach tylko kwiaty i ptaki, łąki kompletnie już nie te same. Wyschły błota i ja usycham. Wypatrując na drodze twojego autobusu, ty zawsze przywozisz tu radość.
Kolejny wiersz pod tytułem Ginącej wiosce. Popatrz, jakie smutne oczy ma ta ulica. Na 46 dymów 30 tubylców. Niezliczone ślady stóp, ale wilków. Już nawet lasem podchodzą pod same gumna. Za nimi zaczyna się las. Tylko on po nas zostanie. Kiedyś graliśmy tu w piłkę. Teraz na porośniętych sosną boiskach, na suchych sękach wygrywają swoją pieśń dzięcioły. Czarne, pstre i zielone. I ostatni wiersz pod tytułem W mojej ojczyźnie. I to, co straszy mnie, jest ludzka zawiść. W mojej ojczyźnie, której nie ma, każdego obcego częstuje się kromką chleba, zimną wodą ze studni z żurawiem. W mojej ojczyźnie, której nie ma, jest taka rzeka, cicha, kręta, płacząca, taka sama, jak żyjący tam ludzie. Dziękuję za uwagę.